Cześć, dzisiaj pokażę wam moje karty piłkarskie Match Attax i Champions League 2012-13. To zaczynajmy. No, może pierwszy ten weźmiemy. Pierwszą kartą jest... Proszę bardzo, to jest pierwsza karta. Druga. Trzecia. Dobra, nie będę już liczył, ale mam trochę. O, to jest bardzo karta Neuer. To też dobra karta. Nie, no. O, to jest specjalna karta. Ładnie się świeci. Dobra, odłóżmy te karty na bok. A jeszcze chciałem pokazać FC Barcelona. Lionel Messi Start Player. Double Trouble. No dobra, tego już nie będę pokazywał tam. Dobra. Proszę bardzo. Tu Ibrahimowicz. Mamy specjalną. O, proszę bardzo. Też jest specjalna. Karty nie są aż w takim dobrym stanie. Ta jest, na przykład, ta jest dobry stan, nie? Lukas. Dobra. Tutaj mamy taką. I tu mamy taką. Tutaj taką. Nagrywam, bo mam trochę tego tam, kurde, i że to niedawno sobie profil założyłem, żeby sobie nagrywać takie rzeczy. Miałem sobie zakładać profil na Sylwestra, ale nie wyszło. Kolega wszystko zepsuł.
To jest fajne Bayern Monachium. Nie? Bayern Monachium i mamy dwie karty specjalne. Tu jest światło, to one się tak odbijają fajnie. Ale fajnie, no. Muszę przyznać. Dobra. Jak wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Cześć.